Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie zajmiemy się wejściem do double lega, omówimy sobie, jak się wykonuje to wejście, w jaki sposób ustawić nogi, w jaki sposób ustawić nasze ciało, względem czego ustawić to ciało oraz dodatkowo pokażę Wam bardzo prostą wprawkę, dzięki której możemy łatwiej nauczyć się i zmasteryzować sobie double lega. Double leg, zaczynając sobie oczywiście na samym początku, to przede wszystkim jest kopnięcie, nie jest to salto, nie wykonujemy go jak side flipa ze złamanymi biodrami, tak żeby ustawić się w tą elkę, tylko jest to kopnięcie wykonywane względem celu. I podstawą tego ruchu jest zarówno pop 3-6, jak i Feilong i do tych dwóch ruchów jest tutorial na Trickboxie, także wbijcie sobie na kanał, wbijcie sobie w te linki, które wrzuciłem w deskrypcji, żebyście mogli zobaczyć sobie to, nauczyć się porządnie tego, wtedy sobie przejdziemy dalej. Ale tak nawet jak tego nie potraficie, to tutaj wytłumaczę Wam to wejście, wytłumaczę Wam, w jaki sposób się ustawiać względem celu. Miejcie po prostu na uwadze to, że te dwa ruchy bardzo pomagają nauczyć się tego double lega. A tu i tak poznamy jeszcze wprawkę, która będzie niezależna, którą możemy się nauczyć nie potrafiąc tych ruchów, bo jest bardzo łatwa do masteryzowania, a to jest tylko po to, żeby nam pomóc to w inny sposób zrozumieć. Obniżymy sobie troszeczkę kamerę i tutaj na materacu wyjaśnię Wam krok po kroku, jak się leci ten ruch. Zaczniemy sobie na samym początku od stepa i zaczniemy sobie od jednej ważnej informacji. Tutaj, gdzie teraz stoję, tu gdzie pokazuję ramionami, na wprost mnie jest mój cel. Całego double lega chcę sobie robić względem celu. To nie jest side flip, to nie jest salto, to jest kopnięcie. Double leg jest kopnięciem i musimy go robić względem jakiegoś celu. Jeżeli mój cel jest tam, to ja muszę od boku nabiec do tego celu i względem tego celu robić cały ruch. Jak to robimy, już Wam tłumaczę. Wracając sobie jeszcze raz, jak tutaj jest mój cel, to ja sobie teraz stanę troszeczkę bardziej z boku. Obserwuję sobie ten cel, to nie będzie go widać wzroku, ale już Wam wszystko tutaj mówię, że po prostu obserwuję sobie kątem oka ten cel. Staję sobie teraz na materacu następująco. Tutaj jest mój róg, ja sobie wykonuję krok pod kątem 45 stopni, żeby sobie dostawić moją nogę tutaj do rogu materaca. Z tego rogu wyciągam sobie moją lewą nogę, także wyciągam ją lekko skręconą, żebym mógł ją ustawić dalekim krokiem w tym miejscu. Jak ta noga jest ustawiona tutaj, dokładam sobie moją prawą, jestem teraz plecami do mojego celu i jak jestem plecami do mojego celu, mogę wtedy zacząć wyskakiwać do tego double lega. Zróbmy sobie jeszcze raz całe wejście. Czyli zaczynam sobie tak, że jestem Pod kątem 45 stopni ustawiony mniej więcej względem celu. Chcę nabiegać w tamtą stronę, żeby móc, jeszcze raz chcę nabiegać po tej linii, żeby móc kopnąć tam w cel. Czyli robię sobie kroczek, 45 stopni kąt, żeby łatwiej było odkręcić drugą nogę. Robię długi krok moją lewą nogą i dokładam sobie prawą. Ten ostatni krok to jest troszeczkę bardziej, wróć, ten przedostatni krok na lewą nogę to jest troszeczkę bardziej taki naskok, więc jak my sobie na początku robimy lekki step tą nogą, to po tym lekkim stepie chcemy wyciągnąć naskok do przodu. Co najważniejsze, nie wyskakujemy do góry na lewą nogę, tylko wyskakujemy sobie w tamtą stronę w przód. Nie wyskakujemy do góry. To jest bardzo ważne, bo jak wyskakujemy do góry, to wtedy musimy wylądować na dwie nogi, a my double lega nie chcemy robić z puncha z dwóch nóg, tylko dokładamy miękko jedną drugą nogę. Tak samo jak robimy to w pop 360. I teraz zobaczcie, kroczek, nisko dostawiam jedną drugą nogę, jestem tyłem do celu. Ok. Zróbmy sobie teraz bardziej w tą stronę, w stronę okna. Przesuniemy sobie kamerę wyżej. Ok, jeszcze raz. Tam jest mój cel. Ja sobie staję do niego bokiem, pod kątem 45 stopni. Robię sobie lekki krok prawą nogą, robię długi naskok lewą nogą, dokładam sobie prawą. Ok. 45 stopni. Chcę naskoczyć tam do rogu, bo tam jest mój cel. Kroczek, naskok, jedną drugą nogę dokładam. Zrobimy sobie jeszcze od boku. Przesuniemy tylko materac. Ok. Tutaj jest mój cel. Więc ja sobie od boku nabiegam. Robię sobie kroczek. Dostawiam jedną drugą nogę. Kroczek. Jedna druga noga. Ok. Cyk. Tu jest mój cel. Hop. Kroczek. Doskakuję. Kroczek. Doskakuje jedna druga noga. I teraz tak, w tym wejściu to robimy na trzy kroki. Jest krok prawą nogą, doskok na lewą i dokładamy sobie znowu prawą. Oczywiście ten nakrok, ten naskok jest taki, że jest on robiony względem tego, że mamy mało miejsca, plus on będzie łatwiejszy do robienia samej wpraweczki. Dodatkowo jeszcze, jeżeli macie więcej miejsca, już potraficie sobie robić nabiegi, to spróbujcie sobie w takim razie to wydłużyć, a wydłuża się następująco.
Jak moja prawa noga startuje, to tą nogę sobie cofam w tył. Potem daję sobie lewą do tyłu i już mam dwa kroki więcej. Teraz zobaczcie. Robię lewą, prawą, doskok, już mam więcej rozbiegu. Czyli generalnie możemy sobie dowolnie wydłużać ten nabieg, dowolnie wydłużać sam rozbieg. Jak mamy dużo kroków, to na samym końcu najważniejsze jest to, żeby ta prawa noga nas zablokowała i wtedy doskoczyć sobie resztę dosłownie tak samo jak robimy. Jest znacznie więcej mocy wtedy, jak dokładamy sobie rozbieg i znacznie łatwiej sobie zrobić tego double lega, ale oczywiście to też jest zależne od kontroli, bo jak mamy mało kontroli, to lepiej nauczyć się na początku takim lekkim wejściem samą wprawkę. Dobrze, kolejna sprawa. Jak działają w tym double legu? Hops. Jak działają w tym double legu ręce? Jak sobie wchodzimy na początku, to bardzo ważna sprawa jest taka, że pierwszy krok to jest kroczek zwyczajny i kiedy wyciągamy sobie naszą lewą nogę do tego naskoku, to w tym samym czasie zaczynamy sobie brać ręce do boku, jakbyśmy robili zwyczajnego daba, nie? Czyli jak sobie naskakuję tutaj, to kiedy wskakuję na lewą rękę, to moja na lewą nogę, to moja lewa ręka jest wysoko tutaj, moja prawa jest z tyłu, tak żeby pomogły mi wyciągnąć cały skok, dobra? Jak sobie zaczynam kroczek, podnoszę ręce, kiedy naskakuję na lewą nogę, czekam, jak dołożę moją prawą nogę i wtedy zaczynam je rzucać w rotację. Jak rzucamy ręce w rotację? To jest akurat bardzo ważne. Ok, wracamy sobie na niższy secik i wytłumaczę Wam teraz, w jaki sposób działają ręce w tym double legu. A ręce muszą nas napędzić do przede wszystkim obrotu 360, bo tak jak Wam powiedziałem na początku, double leg jest kopnięciem. Kiedy robimy sobie to wejście, to skakujemy sobie tak, żeby stanąć tyłem do celu, mamy ręce ustawione w pozycji, którą Wam wcześniej wytłumaczyłem, to my chcemy sobie wziąć przemach pod kątem 45 stopni, także budujemy sobie troszeczkę naciągnięcia, one spadają sobie do dołu, żeby zbudować troszeczkę więcej salta, ale przede wszystkim muszą nas przekręcić o 360 stopni, otwierając naszą klatkę piersiową w stronę celu. Czyli staramy się nie robić tak, że jak naskakujemy, to ręce dajemy do góry, żeby zrobić, uwaga, side flipa, pochylając się w tą stronę, tylko my bardziej chcemy sobie nabiec w taki sposób, że jak sobie stajemy już tyłem, to przekręcamy się w taki sposób, żeby otworzyć się torsem w stronę celu. Bo to, co w double legu w ogóle robi tą całą rotację, to nas przekręca z nogami ściągniętymi mocno w tą elkę, to jest właśnie praca naszych ramion, praca naszego torsa. Jeżeli nasze torso ciągle się skręca do boku, ciągle trzymamy napięcie, dokręcamy, to wtedy automatycznie nasze spięcie nóg jest przytrzymywane i ciągle nas te barki, te biodra, to torso z tymi ramionami nakręca, aby dalej móc przekręcić tego double lega.
Także to wyjście ramionami jest bardzo ważne, żeby przy naskoku na lewą nogę wyciągnąć je sobie tutaj do góry, do tyłu i jak tylko naskakujemy, przeciągamy sobie mocno w stronę celu. Zróbmy sobie to jeszcze raz. Na razie delikatne wejście, jest krok, naskoczek, przeciągam. I takie coś sobie na razie zrobimy, czyli po prostu próbujemy sobie zrobić sam obrót. Jak będziecie lecieć w tym obrocie, nie ściskajcie z całej siły, żeby zrobić 720. To ma być na razie na rozłożonych nogach, żeby tylko przekręcić troszeczkę obrotu, dobra? Czyli robię sobie kroczek, doskakuję i na razie próbuję się tyle zakręcić. Dobrze. Jeżeli potraficie pop 360, jeżeli potraficie Feilonga, to ruch, którego się nauczymy, będzie bardzo łatwy do machnięcia. Jeśli nie, nic straconego, wystarczy, że po prostu potraficie sobie zrobić zwyczajny obrót 360 stopni, bo będziemy sobie teraz robić pionowego double lega względem celu, a zaczniemy sobie od bardzo prostej rzeczy. Wyskoczymy sobie do góry i podciągniemy sobie obie nogi delikatnie w górę, opuścimy na dół, czyli sobie zrobimy coś takiego. Nogi są wyprostowane, nogi są spięte, nogi trzymamy ściśnięte razem do siebie z napiętymi pośladkami, także żadnego wyskakiwania tego typu, tylko cały czas trzymamy mocno dociśnięte nogi do siebie. Biodra delikatnie sobie przy tym wszystkim cofamy i wracamy w dół. Dodatkowo jeszcze jak wyskakujemy, to klatkę piersiową staramy się pochylić w tym samym czasie do dołu, kiedy podciągamy sobie nogi. Czyli nie robimy czegoś takiego, że odchylamy się do tyłu, tylko torso po prostu leci w przeciwną stronę, a to nam właśnie pozwala cofnąć te biodra i złapać pozycję double legową. W double legu, w locie, jak nawet robimy takiego prawdziwego, już normalnego double lega, też chcemy się zamykać jak koperta. Czyli nie chcemy robić tak, że odchylamy plecy do tyłu, puszczamy wzrok do góry albo za siebie, tylko też próbujemy klatką piersiową dociskać do nóg, kiedy nogi dociskają do klatki piersiowej. Czyli jak wyskakujemy, to i góra, i dół lgną do siebie w tym samym czasie. Czyli robimy sobie dosłownie coś takiego. I my coś takiego będziemy sobie próbowali zrobić na początku w naszym wejściu. Dobrze, zaczniemy sobie na początku z miejsca, staniemy sobie tyłem do naszego celu. Nasze ręce ustawimy sobie tak, jakbyśmy mieli właśnie robić tego double lega, czyli jedna ręka jest tutaj blisko przy twarzy, druga ręka jest z tyłu. I teraz tak, stojąc sobie plecami do celu, ja się kręcę w lewą stronę, więc spoglądam sobie przez lewy bark, żeby zobaczyć sobie mój cel, który jest punktem na wysokości wzroku. To nie jest obszar, to jest punkt, konkretna rzecz, wokół której chcemy się przekręcić. I teraz zobaczcie, wyskakuję sobie tak, żeby otworzyć się klatką piersiową w stronę tego celu i przekręcić się, żeby znowu wylądować sobie plecami. Także na razie sobie zrobimy taki zwyczajny obrocik. Patrzę się I ląduję sobie plecami. Jak teraz wykonuję ten ruch, to kiedy będę się wybijał, to pochylam lekko klatkę piersiową w stronę mojego celu i delikatnie podciągam moimi nogami, kiedy ciągle robię ten obrót, lądując plecami do celu. Dużo gadania, ale koniec końców to wszystko wygląda w ten sposób. Patrzę się i próbuję zrobić dosłownie tylko takie mikroskopijne, minimalne dociągnięcie. I jeszcze raz. Patrzę się przez bark, rzucam ciągle ramiona do boku i próbuję troszeczkę bardziej podciągnąć moje nogi, cofnąć moje biodra do siebie. Także to jest taki dosłownie mikroskopijny double leg, gdzie nie widać w ogóle kopnięcia, a my tylko chcemy sobie zmasterować to złamanie w biodrach i to spięcie, które przytrzymujemy podczas kręcenia. Bo nie chcemy zrobić tak, że jak wyskakujemy, to zatrzymujemy się wzrokiem na celu, bo nasze nogi się po prostu rozłączą same. Zobaczcie. Lecę i tylko wyrzucam ręce do góry. One się już same rozkładają, no bo ja górą zatrzymuję mój ruch. To, co ja chcę zrobić, to chcę po prostu przytrzymać to kręcenie, żeby dalej starać się wylądować plecami do celu. Jak wtedy to robię? To wtedy mnie przekręca do double lega. Moje torso ciągle prowadzi spin, a moje nogi trzymają tą elkę i automatycznie obie nogi spięte cały czas przerzucają ten ruch w double lega. No i teraz zobaczcie, zróbmy sobie to samo, tylko dodamy sobie to wejście. Jak macie więcej miejsca, no to śmiało róbcie to troszeczkę mocniej. Ja to zrobię troszeczkę lżej, żebym nie wylądował na jakiejś ścianie. I teraz tak, na początku robimy step, oczywiście względem celu, czyli nabiegamy od boku do double lega, doskakujemy sobie, patrzymy sobie przez bark. Próbujemy sobie podrzucić obie nogi. No i kapeczkę szybciej. Kroczek, naskok. Obie nogi przerzucam. I jeszcze raz. Dobra, trochę bliżej kamery. Ok, jeszcze jednego. Kroczek, naskok. Dobrze. I teraz zobaczcie. Wszystko kręcę względem mojego celu. Czyli staram sobie wyłapać się, gdzie jest ten punkt, gdzie będę leciał. Jak sobie wchodzę w ten ruch, nie trzeba się od razu cały czas patrzeć na ten cel. Czyli nie musimy robić czegoś takiego, że tylko tutaj względem celu się luka przeskakuje. Chociaż to jest najlepsza wersja, bo wtedy najłatwiej sobie zrobić tego double lega. Nie wiem, czy to było widać, jeszcze raz pokażę. Czyli patrzę się w tamten punkt, nabiegam sobie od boku, doskakuję sobie względem niego, przekręcam. To jest właśnie ta najlepsza wersja. Możemy też robić tak, że lukamy sobie w glebę, kiedy wchodzimy, tylko jak już wyskakujemy, to automatycznie musimy sobie spojrzeć Tam, gdzie będziemy kopać, żeby dobrze ustawić sobie torso. Bo jak tylko patrzymy się do boku, tylko patrzymy się na glebę, to automatycznie zaczniemy kręcić side flipa, a nie kopnięcie. Nasze ręce oczywiście muszą cały czas przy tym naskoku prowadzić nas, one nam robią i górę, i spina, ale przede wszystkim skupiamy się na początku na tym spinie, żeby nie robić tego salta prawą ręką do dołu, jak robicie na lewą stronę, tylko to ciągle przekręcać torsem do boku, żeby to nam pozwoliło przytrzymać to przerzucenie. Jak z tej wprawki zrobić sobie double lega? Na samym początku pomasterujcie sobie właśnie robienie w ten sposób tego ruchu. Im szybciej i mocniej zaczniecie go robić, tym bardziej zacznie Wam podrywać te nogi do góry. Czyli coraz wyżej, zamiast robić takiego karła, zabójcę jamników, to robimy sobie już takie podciągnięcie wyższe, gdzie coraz bardziej te nogi będą nam przelatywać przed twarzą. Im mocniej, im szybciej szarpniemy przy utrzymaniu takiego spięcia, takiej sylwetki, to coraz bardziej nas zacznie delikatnie kłaść do tyłu i przy mocnym przytrzymaniu sylwetki spiętej klaty, gdzie klata dociska ciągle do nóg, gdzie próbujemy spotować nasz cel, zacznie nam wychodzić wysoki, mocny double leg. Tego mocniejszego double lega pokażę Wam już na sali, w jaki sposób możemy się tego nauczyć, bo zawsze możemy sobie wykorzystać po prostu czy kolegę, który wypożycza nam nasze plecy do przeskoczenia przez nie, czy jakiś klocek po prostu zwyczajny na sali. My sobie przez to po prostu próbujemy coraz bardziej robić takie już wysokie, mocno podciągające double legi, albo też po prostu próbujemy z tej wprawki budować sobie step by step o 10% więcej, o 10% więcej, o 10% więcej mocniejszego i szybszego double lega. I to cała logika wykonania tego ruchu. Pamiętajcie, double leg jest kopnięciem, musimy go robić względem celu. Jeszcze dodatkowo jedna rzecz bardzo ważna przy samym wejściu, mi się teraz przypomniało, jak sobie wchodzicie, uważajcie, żeby nie robić tak, że nie dokręcacie na skoku. Czy jeszcze raz kamerę na dół sobie damy trochę bardziej. Zobaczcie, jeszcze raz to samo wejście. Czyli tu jest mój cel na wprost mnie. Nabiegam sobie od boku. Uważajcie na to, żeby nie naskakiwać tak, że jesteście przodem w tą stronę i bokiem do celu, bo zaczniecie robić fronto salto. Musimy centralnie bokiem lądować w tym ruchu. I też uważajcie na to, żeby nie naskakiwać tak, że jak naskakujecie, to od razu już odkręcacie swoje ciało, że zobaczcie, wasze nogi są teraz drugim bokiem ustawione do celu, bo wtedy zaczniecie robić backflipa, czyli przechylicie się przez plecy. Tutaj musi być ruch jak do pop 360, tutaj musi być ten naskok, gdzie zaczynamy go tyłem do celu, tak jak Wam właśnie wytłumaczyłem, wtedy zaczniecie łapać dobrą rotację w double legu. Ok, dzięki śliczne, do zobaczyska.